Proszę zobaczyć, wypieczone elegancko, także będą gościć na wigilijnym stole. Polecam ten przepis do upieczenia takiego chlebka. Naprawdę chlebek smaczny i warto poświęcić czas. Teraz chlebek rozkroimy, zobaczymy jak wygląda w środku. Proszę. Wyrośnięty, elegancki. Także zapraszam do filmu. W opisie jest szczegółowy opis i zapraszam do pieczenia chlebka. Witam, dzisiaj będziemy piec chlebek pszenno-żytni na zakwasie żytnim razowym. Teraz będziemy robić zaczyn, do tego potrzebujemy 200 gram zakwasu, 250 ml wody i 200 gram mąki żytniej 720. Zakwas mamy aktywny, fajnie nam pracuje, także chlebek powinien nam się udać. Będzie to chlebek podobny do Tortine Bran i będziemy go robić na zaczynie nocnym. Jutro dalsze czynności będziemy postępowania z chlebkiem wyrabiać ciasto i gdzieś na 16 będzie chlebek gotowy. Teraz rozmieszamy trochę zaczyn, wlewamy 250 ml wody. Zaczyn pomieszamy. Dobrze, żeby nam się tu wlał. I zaczyn już gotowy. Jutro dalsze postępowanie pieczenia chlebka. Będziemy robić ciasto gdzieś o godzinie 10, 11. Teraz jest właśnie 23:30. Także do jutra do 10, do 11 będzie zaczyn dojrzewał. Witam ponownie. Dalsza część pieczenia chlebka. Zrobimy sobie teraz rozczyn drożdżowy. Łyżka mąki. Tu mąkę mamy już przesianą. Łyżeczka cukru. I wlewamy troszkę wody. Mieszamy, odstawiamy na kilka minut, żeby nam to podrosło.
Pokażę. Ja sobie teraz kawkę jeszcze popijam. Przykrywamy, zostawiamy na parę minut, żeby nam rozczyn nam już wyrósł. Teraz bierzemy zaczyn nocny. Zaraz Wam pokażę, jaki gejzer. Zaczyn nocny fajnie nam sfermentował. Dodajemy resztę wody. Tylko nie całość, troszkę zostawiamy, bo w razie mąka by inaczej chłonęła, to byśmy mieli za dużo. Tu dajemy kilogram mąki, będą dwa bochenki. Kilogram mąki, mąka 650, zakwas żytni razowy, zaczyn z mąki żytniej. Także chlebek będzie nie taka buła, tylko prawdziwy chlebek. Tu mamy rozczyn drożdżowy, nam już ładnie wyrósł. Wlewamy teraz rozczyn drożdżowy. Rozczyn dodaliśmy i mieszamy łyżką. Potem będziemy wyrabiać ręcznie. Także polecam, a smaku nie zmienia, a wręcz przeciwnie, jest fajny, specyficzny zapach i smak. Dokładnie ciasto wyrabiamy ręcznie i musimy dobrze to wyrobić. Zaraz będziemy kończyć. Pierwszy etap wyrabiania ciasta. Chwilę ciasto odpocznie. Dodamy sól i łyżeczkę octu balsamicznego. O, ciasto fajnie odchodzi. Ciasto już odpoczęło. Dodajemy teraz sól, 20 gram soli, 3 łyżeczki płaskie. Dodajemy sól. Dodamy łyżeczkę octu balsamicznego i troszeczkę wody pokropimy. Dosłownie 2 łyżki, 3, żeby nam się to rozpuściło. I będziemy wyrabiać. Wszystko dokładnie musimy teraz wymieszać jeszcze.
O, ciasto już mamy gotowe, wymieszane. Teraz będzie sobie tu odpoczywało około 30 minut. Znowu go ponaciągamy. O, takie musi być ciasto, musi nie chytać. Dobrze wyrobione, elastyczne. Ciasto już odpoczęło. Teraz go ponaciągamy i znowu będzie odpoczywać. Zawijamy na górę z czterech stron. Naciągamy, zawijamy i z czwartej strony to samo. Niektórzy zawijają pod spód, mnie wygodniej na wierzch. Chlebek nam wyrasta w pobliżu kaloryfera, żeby miał cieplutko. Chlebek nam już wyrósł, wkładamy do pieca 240 stopni 10 minut, potem 220. Razem w sumie pieczemy 50-55 minut.